Siedzi. Siedzi. Ale ładny. O, coś takiego od Berkleya. O, o. Coś ładniejszego siadło. Co to jest? Witam na kanale Matt Pro Fishing. Jestem już po rybkach. Dzisiaj wstęp nagrywam po zakończeniu wędkowania. Wybrałem się na małą rzekę, rzeczkę. Coś tam udało się złapać. Nastawiałem się <laughs> oczywiście na okonia. Trochę plany mi pokrzyżowały szczupaki. Ale coś tam udało się połapać. Jestem mile zaskoczony. Chyba zaczynamy sezon na rzekach, bo widzę, że już zaczyna się coś dziać. A i dzięki, zbliżamy się już powoli do 500 subów. Powiem wam, że jesteście niesamowici. Oby tak dalej. No to nic. Zapraszam do oglądania. Dobra, zaczniemy od takiej obrotóweczki. Tu mi to drzewo przeszkadza troszkę. Branie było. Kurde. Było. Było branie. Siedzi. Mamy okonka. Jest. Ale fajny. O, okonek z rzeczki. Dobra, jakby go tu... Hop. Poszedł. Jest pierwsza rybka. Ciężko tu przez ten badyl jest rzucać, ale spokojnie, damy radę jakoś. Znowu bobranie. Siedzą tu w dołku. Siedzą tu w dołku. A zmienimy na gumeczkę na dwugramowej główce. Zobaczymy. Co by tu założyć? Może taką jaskółeczkę. Jakąś główeczkę. Cięższą bym potrzebował. O, taki. Na 2 gramy.
Coś takiego. Coś takiego. No, siedzi. Ale ładny był. Ale ładna ryba była. Kurde. Nie wiem, czy to był szczupak, czy okoń, ale był piękny. A, no nie no. Ale było branie znowu. Siedzą tu. Siedzą. Znowu było branie. Kurde, przesunąłbym się, ale nie chcę tej miejscówki jakby spalić. Zaczęło się super. To jest dopiero początek wędkowania. Siedzi. Siedzi. Ale fajnie huknął. No. Taki o. Hop. Siedzą tu. Sorry za dźwięki, ale... O kurde. Ale idealnie w ten kij rzuciłem. Ojejku. Idealnie w to rzuciłem. Zmiana po zerwaniu, zmiana na taką tantę. Jak nic się nie będzie działo, to najwyżej wrócimy do tej jaskółki. Siedzi. Ale ładny. O, szczupak teraz. Szczupaczek. Czekaj. Uspokój się. Taki gilek. Hop. A, ale obślizgł mnie. Zobaczmy, czy zawsze sprawdzajcie, jak nie macie stalki, czy wam nie poszarpał fluorokarbonu, czy tam plecionki, w zależności jak tam. Nie. Coś nic nie uszkodził.
Siedzi. O, ale szczupak był. <gasps> Ale no odgryzł. O kurde, ale szczupaczysko było. Kurde. No ja chcę okonie, nie szczupaki. Tu musi być ryba. No ciekawe, czy coś tu jeszcze jest. Czy coś tu jeszcze pływa. Siedzi. Okonek. Siedzi okonek. Coś tu jeszcze pływa. O. Te zaczepy chyba tu lżej muszę spróbować. Tu nie potrzebuję takiej. 2 gramy to chyba za ciężko tu. Zobaczymy. 2 gramy to chyba trochę za ciężko. O, tam jak pogoniło. Siedzi. Kolejny. A, wypiął się. Ajajaj, wypiął się. Było branie znowu. O, siedzi. Ale pięknie przywalił. Nieduże, ale bardzo ładne te ryby. Cały w pijawkach. Zobaczcie, jaki piękny. Piękny okonek. Piękny. Hop. Zmieńmy na coś lżejszego. Zmieńmy na coś lżejszego, bo ta główka to jest za ciężka. Dowiążemy jeszcze agrafeczkę małą. Tu raczej nie myślę o zaczepach takich poważnych, więc Gotowe. Tanta. Jednogramowej główce. A fluorokarbon, jaki tu użyłem, to od Mikado 0,18. To co? Ale tam pogoniło. O, o! Coś ładniejszego siadło. Co to jest? Szczupak. Kurde, żeby nie odgryzł. Szczupak. Chodź tu, szaleńcu. Szczupaczek w zasadzie, nie szczupak. O. Taka rybka. Hop. Hop, ślizgur. Białoryb się tu trzyma w tej zatoczce, to i też drapieżnik się trzyma. Nic nie poszarpał. Możemy łowić dalej. Pewnie zadajecie sobie pytanie, gdzie szukać ryb na rzekach. No to na pewno w wszelakich takich zatoczkach, gdzie trochę spokojnej wody jest. Wiadomo, zimą to tutaj tu jest dosyć płytko, więc zimą tej ryby tu już nie będzie. Ale póki jeszcze w miarę ciepło, to można się pobawić. Zimą sprawa jest trochę trudniejsza, ale też wam pokażę. Tamte ściągamy. Zobaczymy. Spróbujmy na... Gdzie mam tą jaskółeczkę? O. Gdzie mam tą jaskółkę? Nie wiem. O, coś takiego od Berkleya. Sneak Shot. Zobaczymy.
Siedzi okonek, ale fajny, ale gruby. Zobaczcie, jaki grubasek. Widzicie to? O, i hop, do wody. Kurde, niestety. Zmieniliśmy na małą tantę. Coś. Zobaczymy teraz. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz. Do następnego!